Cześć moje ukochane osoby spod znaku wagi, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Zobaczmy, co dziać się będzie właśnie w tym czasie. Już patrzymy. Bardzo dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za to, że jesteście i fajnie komentujecie. A co dla singli? Dziewiąteczka denarów. Dla osób zajętych giermek buław. Dla osób mających ochotę szukać pracy, pieniędzy, siódemeczka denarów. Czwóreczka denarów dla osób mających pracę i tutaj kapłanka, jeśli chodzi o aspekty zdrowotne. Więc układ jest troszeczkę pomieszany. Dlaczego? Bo sfera finansowo-zawodowa jednak jest troszkę zblokowaną, ale nie będzie tak źle, jakby się wydawało. Zaczynamy od singli. Macie dziewiątkę denarów. Jest to karta asertywności, którą powinniśmy teraz się kierować. Gołębie serce, poświęcenie już nie ma tutaj znaczenia i nie powinno mieć. Powinniśmy dbać o swoje interesy, patrzeć na kwestie partnerstwa pod każdym względem, czy mi pasuje się, czy ktoś pasuje, czy jest dla mnie wygoda, bezpieczeństwo, wygląd, no aspekt nawet ten materialny, tak, bo dziewiątka denarów, ona patrzy na każdy aspekt, tak, wygody pod każdym względem, a więc tak możemy postrzegać pewne kwestie, tak powinniśmy postrzegać, no i możemy spotykać tutaj osoby bogate, pragmatyczne, poukładane, wartościowe, ale takie nieco chłodne, czyli pewne kwestie na przykład uczuciowe od razu nie dojdą do skutku, od razu nie będzie tutaj takiego szału romantycznych gestów czy wyznań. Natomiast giermek buław jest dla osób, które mają kogoś. No i tutaj ten giermek oznacza oczywiście aspekt dynamicznych działań, wiadomości, ruchu, zamieszania w relacji, jakiegoś początku też, tak? Możemy myśleć o dzieciątku, możemy myśleć w ogóle o zmianie w kwestii uczuć, możemy się uczyć tutaj na przykład, czy na przykład rozpocząć jakiś kurs, szkolenie z partnerem, z partnerką, tak, lub hobby, które zbliży nas do siebie i które rozwinie tutaj dynamicznie naszą relację. Jest to też karta erotyki, namiętności, pasji, a więc będzie to bardzo fajny czas. Natomiast siódemeczka denarów jest w aspekcie tutaj poszukiwań pracy. No i niestety dla Was może być to taka specyficzna karta, bo jeżeli chcemy szybko rozwinąć skrzydła, założyć firmę, szybko, żeby prosperowało tutaj coś, żeby te pieniądze gwałtownie przychodziły, tak? To nie, no to jest karta raczej oczekiwań, to jeszcze musimy zasiać ziarno, to musimy jeszcze działać skrupulatnie i dopiero po jakimś czasie, tak, pewne efekty przyjdą. Jest to też karta niestety opóźnień i surowego spojrzenia na naszą działalność czy na naszą osobę, a więc musimy się wykazać, pokazać i cierpliwie czekać na właśnie efekty naszych działań. Jeśli mamy pracę, tu także mamy zblokowaną kartę czwórki denarów, karta skąpstwa. Jeżeli chcemy iść teraz do szefa po pieniądze, chcemy coś zdobyć, zabłysnąć, to może się nie udać. Możemy sami się blokować też, możemy mieć taką niechęć do pewnych kwestii, możemy się skupiać na tym, co mamy i możemy nie ryzykować, nie podejmować działań. Karta zachęca do wychodzenia poza schemat, ale też nie ma tutaj w niej strat, nie ma tutaj ograniczeń takich typowych, natomiast jedynym aspektem to może być właśnie takie nasze trzymanie się jakichś schematów i przez to możemy nie mieć więcej, niż byśmy chcieli. Właśnie tutaj my możemy się w takim względzie ograniczać, natomiast sama w sobie karta zachęca właśnie do przekraczania strefy komfortu, by sięgnąć po więcej, bo mamy ten skarb, ale musimy jednak otworzyć się na pewne możliwości. Natomiast kapłanka jest na zdrowie, piękna karta intuicji. Cokolwiek będzie się działo, powinniśmy słuchać wewnętrznego głosu, własnych takich impulsów, znaków, snów. Czasami przychodzą do nas pewne właśnie informacje, ale nie zawsze z nich korzystamy. Warto sobie ufać. Tutaj jakaś mądra kobieta może pomóc, przekazać cenną informację. To jest dobry czas, by zająć się sobą, swoim wnętrzem. Zwróćmy uwagę na oczy, układ hormonalny oczywiście. Jeżeli chcielibyśmy tutaj jakby iść w stronę dzieciątka, to musimy uważać, bo jakby nie zawsze kapłanka jest sprzyjającą kartą w kwestiach macierzyństwa, jest czasem blokującą, ograniczającą. Natomiast sama w sobie, tak jak mówię, jest kartą intuicji, która podpowie nam, co najlepiej zrobić w danym momencie, by to zdrowie ulepszyć, tak po prostu. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. No i idziemy dalej, idziemy do skorpionów. Witam serdecznie, drogie skorpiony. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję, że jesteście. Spójrzmy na Was, jak przedstawiać się właśnie będzie ten czas. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że właśnie się udzielacie, przekazujecie cudowną energię, serduszka, pozdrowionka. Ja również Was pozdrawiam. Już patrzymy, jakie aspekty dla singli. Rydwan. Dla osób zajętych siódemeczka buław. Dla osób szukających pieniędzy pracy rycerz denarowy, moc dla osób mających pracę i dziesiąteczka buław w aspekcie zdrowia, więc zdrowie będzie najsłabszym punktem, najbardziej newralgicznym, ale też podpowiem, co można zrobić i jak ominąć pewne trudności, czy jak je zrozumieć po prostu.
Rydwan zaczyna, jest kartą dla singli, a więc dużo się będzie działo. Jeżeli narzekaliśmy teraz na brak ruchu, brak komunikacji, na ciszę, no to powinno się zadziać, tak? Karta ruchu, karta poznawania ludzi w podróży, przez internet, karta wiadomości, telefonów, SMS-ów, MMS-ów, no różnych tutaj informacji. Karta spotkania osoby, która jest taka przebojowa, silna, charyzmatyczna. Tutaj przy kwestii rydwanu warto kierować się głosem serca i rozumu, łączyć te aspekty. No i z jakiegoś powodu warto odważnie tutaj podchodzić do pewnych kwestii, tak? Wychodzić do ludzi, nie bać się, przełamywać konwencje i być tym zdobywcą, jak człowiek na karcie, tak? Na rydwanie, on jest takim zdobywcą. Tak więc zdobywajmy, działajmy. Natomiast siódemeczka buław jest dla osób, które mają kogoś. Karta osaczania, albo to my będziemy osaczać, albo ktoś nas. Karta wyzwań, karta czepiania się. Możemy to my się czepiać partnera, a partnerki, albo właśnie nas się będzie czepiać ktoś. To może być też otoczenie tak naprawdę. A więc możemy być atakowani z różnych stron i będziemy musieli odpowiednio się z tego wybronić, tak? Jest to karta samoobrony, zwycięstwa, ale właśnie wytrwałości. Będziemy musieli odpierać te ataki jakieś. Ktoś może po prostu jakby chcieć nas tutaj troszeczkę stłamsić, tak? Jeśli chodzi o pewne kwestie, a więc w emocjach musimy umiejętnie rozwiązywać konflikty i nie dawać się. To jest przede wszystkim istotne. Natomiast rycerz denarów jest dla osób szukających pieniędzy, pracy. Karta dobra, bo mówi o otrzymaniu jakiejś pracy. Może nie jest to wybitna energia tutaj, jeśli chodzi o takie duże zarobki, natomiast praca powinna być stateczna, bezpieczna, w miarę dobrą umową, dzięki której też będzie można wzbijać się po szczeblach kariery. Może nie od samego początku, może być to jakieś takie środkowe stanowisko, czy jeszcze zależne, podwładne, ale już dające większe prawa. Natomiast generalnie trzeba będzie tutaj jednak dochodzić do czegoś wyższego własnymi siłami, co jest możliwe, jeżeli założymy firmę, to ona będzie stopniowo wzrastała. Natomiast karta mocy jest dla osób mających pracę, karta silnej, takiej troszkę zaborczej, władczej kobiety, z którą dobrze mieć dobre układy, dlatego że tutaj karta może wskazywać na jakieś konflikty władzy. Warto tutaj się pokazać, wykazać. Karta opanowywania lęków, nadawania rytmu, wykazywania się i zaświecenia w otoczeniu, zdobywania szacunku poprzez swoje czyny, ale te czyny takie godne, takie przemyślane, takie, gdzie my pokazujemy się za wszelką cenę, ale z dobrej strony.
Natomiast zdróweczko, dziesiąteczka buław, karta przytłoczenia depresyjna, karta wielości obowiązków, które powodują, że nasz stan zdrowia też nie jest taki, jak powinien, tak? Czyli że dźwigamy wiele ciężarów, ciężar psychiczny, fizyczny, uważajmy na plecy, kręgosłup, bóle mięśniowe, stany zapalne. Tutaj w ogóle możemy jakoś tak spadkowo podchodzić do pewnych kwestii i w ogóle nie mieć sił, tak? Dlatego zważajmy, jak dużo mamy tych obowiązków w swoim życiu, bo może być tutaj, no niestety, problem. Możemy też otrzymać wiadomości, które początkowo nas przygniotą, przytłoczą i troszeczkę, kolokwialnie mówiąc, zwalą z nóg. Natomiast najważniejsze będzie to, jak my podejdziemy do tych pewnych kwestii i jak po kolei będziemy sobie z nimi radzić, bo dużo będzie tych ciężarów i po kolei będziemy musieli je zrzucać, by sobie po prostu ulżyć. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego i przechodzę dalej do osób spod znaku Strzelca. Witam serdecznie, drogie Strzelce. Cieszę się, że jesteście. Zobaczmy, co u Was. Jakie karty dla Was, czego możecie się tutaj spodziewać, jaki będzie to czas, już patrzymy. Dziękuję oczywiście za przepiękne komentarze, za to, że lajkujecie tutaj i na moim kanale bywacie. Już patrzymy. Dla singli Królowa Denarów, dla osób zajętych as buław, dla osób szukających pieniędzy pracy szóstka denarów, ósemka buław dla osób, które mają pracę, no i piątka mieczy w aspekcie zdrowia, więc zdrowie będzie wymagało od nas największej uwagi i będzie tym punktem takim dosyć newralgicznym. Zaczynamy jednak od Królowej Denarów, Królowej Statecznej. Możemy tutaj poznawać osoby niezwykle atrakcyjne, poukładane, zamożne, takie konkretne, inteligentne, z którymi warto wchodzić w układy, które warto znać. Jest to karta układów, interesów, wspólnych jakichś celów, a więc może nas połączyć tutaj sfera zawodowo-finansowa z kimś i może być to bardzo fajny czas, choć jakby nie od razu jest to karta wskazująca na przykład takie romantyczne gesty, tak, wyznania. Tutaj my też pragmatycznie, konkretnie będziemy podchodzić do pewnych kwestii i bardzo dobrze na tym wyjdziemy. Natomiast as buław dla osób mających tutaj kogoś, karta nowych energii, nowych wiadomości, nowych koncepcji, nowych pomysłów. Dużo się będzie działo, karta zaskakujących informacji, takich jak na przykład ciąża, tak? Karta nowych idei, świeżego spojrzenia na partnera, odnowy w ogóle erotyki i takich bardzo dynamicznych działań, które zmieniają całkowicie układ relacji, ale w sensie pozytywnym.
Natomiast szósteczka denarów jest dla osób szukających pieniędzy pracy i jest to karta oczywiście wskazująca na warunkowość. Musimy się tutaj jakby umiejętnie negocjować, co chcemy dać, co chcemy otrzymać, jeśli chodzi o pracę. Tak samo jeżeli będziemy się zastanawiać nad firmą, to także musimy odpowiednio racjonować swoje tutaj działania, ile włożymy, ile zyskamy, tak, tutaj musi być ta równowaga. Jeżeli żeśmy narzekali na brak na przykład kontaktu ze strony tutaj osób, do których wysyłaliśmy CV i informacje, to teraz ktoś się powinien do nas odezwać i możemy mieć czas negocjacji, który warto wykorzystać, bo jest to karta łaski i jednocześnie dobrych umów, dobrych aspektów materialnych. Natomiast ósemeczka buław jest dla osób mających pracę, dużo ruchu, dużo, dużo zamieszania, podróż jakaś służbowa może wchodzić w grę, w ogóle wiadomości z oddali, może ktoś się odezwać też w sprawie pracy, ktoś dodatkowy, tak. Dużo obowiązków, dużo, dużo zmagań, ale pozytywnych, bo będziemy dziarsko biec i po prostu załatwiać różne rzeczy. I bardzo dużo w ogóle będzie się działo, co też wpłynie na naszą decyzyjność, jeśli chodzi o przyszłość w danym miejscu pracy. No i piąteczka mieczy, która jest najwrażliwszą kartą, najbardziej newralgiczną w tym układzie na zdrowie. Ona mówi o tym, że musimy uważać na osoby wokół, tak? To tutaj jest może zaskakującym aspektem, ale nasze zdrowie może być zagrożone lub negatywnie ktoś może wpływać właśnie z zewnątrz, tak? Możemy otrzymać takie wiadomości, które nami wstrząsną, zdenerwują, ktoś może w ogóle nas rozjątrzyć. Uważajmy na agresję, na osoby nieobliczalne, na osoby, które mają ostre przedmioty, bo tutaj przy tej karcie czasami się zdarzał atak taki, tak, furii kogoś, kto ma ostry przedmiot, niestety. No i właśnie przez osoby, przez ludzi możemy mieć kłopoty tutaj zdrowotne, przez konflikty, przez zmagania. Zwróćmy uwagę na oczywiście gardło, układ oddechowy. Jest to karta operacyjna, nieprzyjemna, nieprzyjemnych badań, nieprzyjemnych kontaktów ze służbą zdrowia, karta jakiejś porażki w danym momencie. No i musimy uważać właśnie też na nasze nerwy, bo możemy bardzo mocno coś przeżywać i to bardzo będzie wpływało negatywnie na nasz stan samopoczucia. Tutaj też zwróćmy uwagę na aspekt oczywiście oczu i dłoni, tak? I tak jak mówię, zewnętrznych ataków związanych oczywiście z ludźmi, którzy po prostu mogą nie być do nas pozytywnie nastawieni, a więc uważajmy różnych niebezpiecznych sytuacji. Tego Wam życzę oczywiście wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. Hej!